Na basenie przy Szkole Podstawowej numer trzy w Polkowicach odbyły się zawody pływackie o Puchar Wiosny zorganizowane dla mieszkańców Osiedla Centrum. W zawodach wystartowało osiemdziesięciu sześciu młodych pływaków w wieku przedszkolnym na dystansie dwudziestu pięciu metrów stylem dowolnym oraz gimnazjaliści, którzy mieli do przepłynięcia dystans pięćdziesięciu metrów stylem dowolnym. W sumie starty odbyły się w ośmiu kategoriach wiekowych. Pierwsza najlepsza trójka w każdej kategorii wiekowej została nagrodzona statuetkami i medalami, a wszyscy uczestnicy dostali czekoladę na osłodę. Organizatorem zawodów była Rada Osiedla Centrum i Międzyszkolny Klub Sportowy Płetwal. Głównym sponsorem zawodów Gmina Polkowice.